No cześć, jak już pewnie zauważyliście, robimy małe odświeżenie kanału, dlatego wam się przedstawię. Tak więc ja mam na imię Tomek, pochodzę, uwaga, z Sosnowca. Na hormonach jestem jakieś osiem lat. Jeśli chodzi o kroki w tranzycji, jestem tutaj po prawnej zmianie dokumentów. Miałem również dwie operacje. Była to operacja usunięcia piersi, jak i również histerektomia. W planach mam zrobienie trzeciej operacji, jednak no tutaj oczywiście wiąże się to z kosztami. No i teoretycznie mógłbym skończyć, ale tak naprawdę jeszcze wam coś opowiem. Trochę o zainteresowaniach, żebyśmy się bardziej poznali. Tak więc moje zainteresowania skupiają się wokół mojej pracy, a pracuję w game devie, czyli przy produkcji gier komputerowych. No bo musicie wiedzieć, że ja uwielbiam gry komputerowe, jak i również gry planszowe. Chociaż te tak naprawdę odkryłem stosunkowo niedawno, bo jakieś dwa lata temu. Oprócz gier komputerowych e, uwielbiam również oglądać seriale, mam ich bardzo dużo, więc nie będę ich tutaj wszystkich wymieniać. Kiedyś często grałem na pianinie, jak i również pisałem swoją powieść, ale to póki co odeszło w odstawkę właśnie z powodu pracy e, i innych rzeczy. Również ostatnio odkryłem druk trzy D, czyli drukowanie czegoś, e, co się wcześniej wymo- wymodelowało, na przykład w takim blenderze. No i na przykład robię takie ruchome smoki, które mają otwieraną czaszkę, tak więc daje to dużo, dużo frajdy e, i satysfakcji. No i lubię parzyć herbatę, tak? Czyli to jest coś, co powiedziałem w swoim pierwszym odcinku wiele lat temu. To się nie zmieniło, lubię parzyć herbaty. Oprócz herbat kocham również yerbę, no bo musicie wiedzieć, że yerba to nie jest herbata. No i z tego wszystkiego to mogę dodać jeszcze tak naprawdę, że lubię urbex, tak? Czyli zwiedzanie opuszczonych miejsc. To jest coś, co zawsze mnie gdzieś tam jarało. No i to chyba tyle z takich rzeczy. No i tak naprawdę do zobaczenia za tydzień. Tam będzie konkretny odcinek na konkretny temat. To tyle. Cześć!